Witam, zapraszam na kolejną prezentację mapy do Farming Simulator 25. Dzisiaj Courtright Line, mapa w typie północnoamerykańskim. Autorem tej mapy jest FSG Modding, mapa ma rozmiar 122,5 MB, a platforma to PC i Mac, ponieważ ta mapa nie jest standardowej wielkości. Opis do mapy. Witamy na Courtright Line, mapie 4 razy, czyli 4 razy większej niż standardowa. Oczywiście jest to mapa do Farming Simulator 25. Mapa ta jest inspirowana rozległymi, otwartymi polami uprawnymi południowego Ontario w Kanadzie. Stworzona z myślą o tych, którzy cenią przestrzeń i wydajność. Mapa Courtright Line oferuje rozległe, płaskie pola zaprojektowane z myślą o największych maszynach i długich godzinach nieprzerwanej pracy. Starannie zaprojektowany park przemysłowy z w pełni funkcjonalnym silosem kolejowym dodaje głębi logistycznej, oferując usprawnione opcje magazynowania i transportu. Każdy element krajobrazu został zaprojektowany tak, aby odzwierciedlać skalę i charakter prawdziwego kanadyjskiego rolnictwa, oferując prawdziwie wielkoskalowe doświadczenie rolnicze. Najważniejsze cechy to: zacznij od zera, bez gotowych farm i sprzętu startowego. Dostępnych jest wiele działek gotowych do uprawy roli, starannie dobranych do wybranych pól, w pełni funkcjonalny system kolejowy z dodatkowymi wagonami zbożowymi dla wydajnego transportu, mały handlarz zwierzętami dla gospodarstw hodowlanych, dwie dogodnie zlokalizowane stacje benzynowe, tartak dla potrzeb przerobu drewna, ograniczone, ale celowe obszary leśne, kilka strategicznie rozmieszczonych punktów sprzedaży w wydzielonym parku przemysłowym, targ rolniczy oferujący różne możliwości sprzedaży i wiele więcej do odkrycia podczas budowania swojego imperium rolniczego. Mapa ta jest idealna do gry wieloosobowej. Rozgrywkę na tej mapie rozpoczynamy przed sklepem, nie jak to często bywa na gospodarstwie startowym, ponieważ jak wcześniej przeczytaliśmy w opisie, tutaj takiego gospodarstwa startowego nie ma. Nie ma również maszyn startowych. Tak więc jest to dosyć ciekawy pomysł z mojej perspektywy. Taka hybryda, coś pomiędzy mapą w typie survivalowym, a takimi standardowymi mapami. Ten pomysł jest dla mnie dosyć ciekawy, chociaż zdaję sobie sprawę, że może niekoniecznie będzie bardzo popularny, ale zapewne znajdą się takie osoby, które i tak najczęściej rozgrywkę rozpoczynają od tego, że budują własne gospodarstwo. Tak więc być może te osoby będą właśnie zadowolone, że jest taka sytuacja. Też proponowałbym od razu sobie więcej tutaj pieniędzy zaimplementować. Od razu na starcie mam tutaj milion.
Dobrze, przejrzymy sobie tutaj, jak wygląda ta mapa. Jest to mapa razy 4, czyli czterokrotnie większa niż standardowa. Jeżeli popatrzymy sobie na te pola, to one są gigantyczne z punktu widzenia takiego zwykłego gracza, który gra na standardowych mapach, ponieważ tutaj pole raz, że kosztuje potężne pieniądze, 4 miliony, no to powierzchnia tego pola to jest 100 hektarów. Dzięki temu ta mapa świetnie nadaje się na maszyny, które są w DLC. Akurat tak się składa, że w Farming Simulator 25 te wszystkie DLC, które jak dotąd powstały, generalnie one lepiej pasują do dużych map. Tak więc tutaj wreszcie mamy mapę. No może nie wreszcie, bo już są też takie mapy, które pozwalają popracować sobie na tych dużych maszynach. Ale oczywiście nawet na tak dużej mapie znajdziemy tereny, które są o wiele mniejsze i tutaj w południowej części tej mapy znajdziemy kilkanaście takich obszarów, które są zdecydowanie mniejsze, między innymi teren numer 68 o rozmiarze niecałych 3 hektarów i wartości niecałe 120 tysięcy. Tutaj należy zwrócić jeszcze uwagę na jeden fakt. Standardem przy tego typu dużych mapach jest to, że cena jednego hektara farmlandu jest obniżona i w przypadku tej mapy to tylko 40 tysięcy. Dzięki temu te duże pola nie są aż tak wybitnie drogie i to ma rzeczywiście sens. Jak prezentuje się tutaj układ dróg? No, są to drogi proste najczęściej. Nie wiem, czy tutaj jest jakaś droga, która nie jest prostą. W Biznes Parku są tutaj, jest jeden łuk, widziałem, <laughs> tak więc nie jest aż tak źle. Tutaj też najprawdopodobniej są jakieś łuki. O, tutaj widzę też jest mały łuk. Ale generalnie są to proste i tutaj ten obszar jest morderczy. Tak więc fajnie, że mamy linię kolejową, mamy dwa punkty przywoływania pociągów tu i tu, mamy dwa punkty sprzedaży z lewej i z prawej strony mapy i mamy w środku, w tym biznes parku, mamy silos zbożowy, w którym możemy przeładowywać zboża na pociągi i wywozić je, sprzedawać. To jest duży plus, ponieważ tutaj no, duże ilości zboża możecie mieć. Tak więc fajnie, że tutaj mamy pociąg. Z tego, co też pamiętam i widziałem, tutaj ten pociąg jest o tyle też fajnie zrobiony, że ten skład wagonów jest rozszerzony i mamy większą ilość wagonów. Nie wiem, czy on tutaj gdzieś będzie jechał. Nie ma go, niestety nie widzimy. Może go byśmy przywołali, to wtedy, tylko nie wiem, czy tutaj odwiedzimy, to wtedy zobaczycie, że tam jest kilka dodatkowych wagonów, które będą przewoziły po prostu zboże. I to jest ten duży plus. Mam nadzieję, że on tutaj za chwilę dojedzie ten pociąg. Tutaj spróbujemy podnieść się.
I zobaczcie, jak wygląda ten biznes park, ponieważ ten biznes park, no tak jak widziałem, raz, że tutaj <laughs> jest taka sytuacja, że mamy, no niekoniecznie, jest w ogóle jakaś cywilizacja. Mamy jakiś ruch pieszych, są tutaj łuki, <laughs> tak, bo najczęściej są te drogi na wprost. I mamy tutaj między innymi punkty sprzedaży. Jest również jedna fabryka, ponieważ tutaj jest umiejscowiona olejarnia. Zresztą wracamy z powrotem do tego przeglądu i widzimy, że tutaj jest magazyn z paletami, tutaj jest mleczarnia, ale ta mleczarnia jest punktem sprzedaży tylko i wyłącznie, nie jest punktem produkcyjnym. Tutaj również silos ten zbożowy, którym przeładowujemy. Tutaj jest też niby jest to młyn, ale jest tak naprawdę punktem sprzedaży. Tutaj można by dodać taką modyfikację, która dodaje tylko i wyłącznie, powiedzmy tylko i wyłącznie te triggery, na przykład triggery produkcyjne i można by tutaj sobie spróbować zrobić produkcję, ponieważ produkcji na tej mapie jest mało. Są tylko 3 i między innymi jest cieśla. Następną produkcją jest tutaj olejarnia koło sklepu i jeszcze jest jedna produkcja tutaj, to jest tartak. Tak więc dwie produkcje, które mają zamiar i zadanie obrabiać drzewa, drewno. I są tutaj tereny leśne wyodrębnione. Niestety nie są one wyodrębnione, co powoduje, że jeżeli chcę zakupić na przykład ten las, to muszę kupić cały farmland, a to już jest wydatek 2 milionów. Tutaj dobrym rozwiązaniem jest ten farmland, farmland numer 4, 6,5 hektara, z tego 3 hektary to jest las. Ta część to jest las, tak więc możecie w to zainwestować na samym początku. Jeżeli chodzi o pieniądze, jak tutaj zarabiać, no cóż, zaraz wam też o tym powiemy, tylko sprawdzimy sobie standardowy najprawdopodobniej kalendarz. Tutaj zwierząt na starcie nie mamy. No i przechodzimy do kontraktów. Mamy potężne tutaj obszary, w związku z tym na kontrakty na tych obszarach są no, dosyć dobrze opłacalne tutaj, ale zwróćcie uwagę, tutaj pracujemy na przykład na 18-hektarowym polu, <laughs> tak więc trzeba wziąć to pod uwagę, albo pielenie na polu numer 21, to obszar 30, prawie 2 hektary, troszeczkę czasu może zająć. Dodatkowo sam fakt, że tutaj te pola są takie duże i wcześniej powiedziałem, one idealnie będą tutaj dla tych maszyn, które są w dodatkach, tych dużych dodatkach, które są do FS25. I tutaj, jeżeli macie zaakceptowane te dodatki jako część tutaj modpacku, to również te dodatki, proszę bardzo, już są wzięte pod uwagę i biorą tutaj udział w pracach. Możecie wynająć tego typu sprzęty, jak taki opryskiwacz samojezdny, też z dodatku Plains and Prairies.
I jak najbardziej tutaj ma sens wykorzystywania tego typu DLC. Szczerze mówiąc, ta mapa, podejrzewam, w zamyśle autorów właśnie miała możliwość wykorzystywania tych maszyn, które mamy w dodatkach. Jeżeli chodzi o rolnictwo precyzyjne, za chwilę też to o tym wspomnimy, tylko chciałbym wam pokazać, że tylko i wyłącznie 3 produkcje. Jeżeli chodzi o punkty sprzedaży, 2 kolejowe punkty sprzedaży są, przez które można tutaj sprzedawać i ta cena jest troszeczkę wyższa. Tych punktów jest tutaj kilka, tak więc nie jest to jakiś duży problem. I jeżeli chodzi o rolnictwo precyzyjne, to chciałbym wam pokazać, jaki tutaj wygląda ta mapa gleb. Dosyć ciekawie się prezentuje. I tutaj czasami możemy znaleźć pola, które mają naprawdę dużą powierzchnię i tam jest tylko jeden rodzaj gleb. Zresztą ta mapa wydaje mi się, że całkiem nieźle potrafi wykorzystać możliwość rolnictwa precyzyjnego, między innymi w zakresie ścieżek technologicznych, ponieważ tutaj te areały jak najbardziej są odpowiednie, a kąty, w jakich są usytuowane pola, też są fajne pod tym względem. I można wykorzystywać fakt, że te pola są pod odpowiednimi kątami. W związku z tym tu mam na przykład owies i jeżeli popatrzymy sobie na te ścieżki technologiczne, to one dosyć fajnie tutaj wyglądają. No akurat w tym miejscu coś jest lekki kąt, nie taki i już od razu jest, zobaczcie, no. Czasami to wygląda naprawdę całkiem fajnie, tylko trzeba to zrobić pod odpowiednim kątem. I oczywiście ta powierzchnia, która jest zużyta pod te ścieżki technologiczne na tego typu dużych polach, procentowo jest mniejsza niż często widzimy to na mapach w typie europejskim, gdzie tych ścieżek jest tam dużo za dużo i tam ta powierzchnia pod tymi ścieżkami jest zdecydowanie za duża. No ale one są generowane automatycznie. Tak więc to jest fajna sprawa. Tutaj jest jeszcze również ciekawa rzecz, na którą chciałem zwrócić waszą uwagę. Jeżeli planujecie połączyć pola, to możecie je oczywiście łączyć, ale zwróćcie uwagę, że tam, gdzie ta miedza jest trochę szersza, tam jest na pewno rów. Tak jak w tym przypadku. Mamy tutaj rów. Nie zawsze jest taka sytuacja, że ten rów będzie, ponieważ tutaj nie ma takiego rowu, ale to od razu też zobaczycie też na minimapce. Tak więc to też jest istotna sprawa. I teraz tak, wydaje się, że teren jest płaski i że mapa jako tako jest płaska, ale są tutaj też takie jakieś góreczki, tylko że wielkość mapy powoduje, że nie widzimy, że tutaj są tereny na jakiejś górce. Między innymi tam jest górka.
Muszę, tak, popatrzyłem na tą górkę, czyli tutaj gdzieś przy tym terenie leśnym, podejrzewam, jest ta górka. O, to jest tamta górka chyba. <laughs> Czyli trzeba jeszcze dalej iść, czyli tutaj jest górka, tak? Okej. No i tutaj jest. Jest ten teren, <laughs> tak. On jest podniesiony tutaj. Jeżeli chodzi o te tereny leśne, to o czym mówiłem, że one niestety nie są wyodrębnione i to jest troszeczkę minusem, moim zdaniem, bo to by było fajne. Jeżeli chcielibyście rozpocząć rozgrywkę, wydaje mi się, że jeden z tych landów na dole to byłby dobry, dobry pomysł, ponieważ tutaj raczej na dole mamy większość tych wszystkich produkcji i tych punktów, gdzie możemy naprawić na przykład sprzęt, bo sklep jest nie do końca tutaj, tylko jest tutaj, gdzie zaczynaliśmy przed chwilą. No ale to <laughs> musiałbym teraz się podnieść, żeby do tego sklepu tam dojechać sobie. I tutaj oczywiście też możemy naprawiać te maszyny. I tutaj jest taki teren, który wydaje mi się mógłby być dobry do rozpoczęcia rozgrywki. Tutaj jest nawet chyba tak przez autorów przygotowany taki, że mamy taki wjazd. Tutaj mamy taki teren do zagospodarowania dodatkowo i też jest pole. Tylko że ten teren kosztuje chyba prawie ponad milion. Tutaj mamy też punkt sprzedaży jeden. Oczywiście, o proszę bardzo, wcześniej o tym mówiłem, to jest ten nadbrzeżny punkt sprzedaży, tak? To jest z tej mapy amerykańskiej, tak więc nazwa została. <laughs> Zobaczcie, nazwa została, nadbrzeżny silos zbożowy. Zresztą chciałem zauważyć, że być może, zobaczcie, może ten teren byłby fajny. Odwiedzimy. Nie, niestety, no są tutaj drzewa. Można by to też zakupić, bo tego typu drzewa liściaste, przerobione na wióry, mogą przynieść całkiem niezłe przychody. Tak więc, no tak to się prezentuje. No i tutaj właśnie jest górka. Może teraz na tą górkę spróbujemy dobiec. No i dobiegliśmy. Tak więc, zaczęło tej grę przycinać troszkę. Więc nie jest tak do końca, że tu jest tak wybitnie płasko. Jeżeli ktoś chce mieć takie górki, no to może sobie wybrać jednak pola na takich pagórkach. Tutaj widzę, że jest podejście do tego biznes parku z innej perspektywy. Tak to się tutaj prezentuje. Akurat ta wieża ciśnień to chyba powinna być w innym miejscu, <laughs> mi się wydaje. Właśnie na tej górce tam bardziej, nie? Coś gdzieś tutaj bym ją postawił. Mi się wydaje, że w tym miejscu to by było jeszcze bardziej sensowne. Chociaż nie, no, bo jeżeli z tej wieży ciśnień czerpią wodę te budynki, które są poniżej tej górki, to nie jest to jakiś duży problem. Dobrze, to tyle chyba, jeżeli chodzi o tą mapę. Chociaż nie, jeszcze tutaj pobiegamy sobie. Ten teren właśnie. Czyli można by go zakupić? No nie, to są duże tereny. Tutaj odwiedzimy sobie.
Tu jest jakiś las, więc to też można by zakupić, ten teren. No, tak jak powiedziałem, jak są to drzewa iglaste i duże, to ich wartość jest duża. Przy czym, szczerze mówiąc, ja bazuję na takich podstawowych rozwiązaniach. Być może te ceny są zmienione tutaj na tej mapie. To trzeba też wziąć pod uwagę. Trzeba też tego typu rzeczy brać pod uwagę. Mamy tutaj targ rolny. I obok targu rolnego mamy tutaj handlarza zwierząt. On nie jest zaznaczony na mapie jakoś, ale tutaj możemy kupować zwierzęta. Jeżeli ktoś preferuje tego typu rozgrywkę, że kupuje zwierzęta u handlarza zwierząt, tutaj też można sprzedawać gnojowice i tak dalej. Na tej mapie nie ma BGA, będziecie musieli je wybudować sami. I to tyle, jeżeli chodzi o tą mapę. Aha, jeszcze chciałbym zobaczyć, czy ten pociąg już tam dojechał. Jest! Wsiądź do tego pociągu. I jak widzicie, tych wagonów jest tutaj zdecydowanie więcej niż w takim standardowym pociągu. On jest o wiele tutaj dłuższy, jest więcej wagonów do przewozu zbóż. Dzięki temu jest to ułatwione. Jeden taki transport, jeżeli wykorzystamy wszystkie wagony, które mogą przewozić zboża, no to naprawdę może być mega sprzedaż na tej mapie. I ta mapa, z racji tego, że ma dosyć duże takie powierzchnie, a z drugiej strony jest dosyć dużo miejsc, gdzie możecie rozpocząć działalność i są też takie mniejsze miejsca, mniejsze obszary, jest bardzo dobrym takim rozwiązaniem w trybie multi. Mapa waży niewiele, w związku z tym jest też zoptymalizowana pod tym kątem, że właśnie w trybie multi nie powinno być tu jakichś dużych problemów. Jedynie co zauważyłem spadki FPS-ów to właśnie w tym terenie, w którym się teraz znajdujemy. Okej, to tyle jeżeli chodzi o prezentację tej mapy. Moim zdaniem jest to dosyć ciekawy pomysł, ale zdaję sobie sprawę, że brak gospodarstwa startowego dla wielu z Was jest już od razu czymś takim, co nie pozwoli Wam w ogóle nawet pomyśleć, żeby tutaj pograć. Natomiast są też takie osoby, które zawsze tworzą własne gospodarstwa na start, tak więc w przypadku tej mapy może być to plus. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, mamy fajne DLC, ale one wymagają odpowiednich map i moim zdaniem ta mapa jest odpowiednia właśnie dla tych dodatków do FS25, które pojawiły się w pierwszym roku Farming Simulator 25 jak dotąd. I tutaj na pewno te dodatki będą dobrze wykorzystane. Mapa całkiem przyjemna. Można by tutaj jeszcze pomyśleć o kilku rzeczach, ale jak na ten moment całkiem, całkiem spoko. Dobra, to tyle. Pozdrawiam, Anton.